Cześć! Dzisiaj bierzemy na rozkład dom tani w budowie, czyli jak zminimalizować koszty budowy na etapie już projektu. I podpunkt pierwszy, czyli prosta bryła. Najtańszy w budowie jest dom o kształcie prostokąta lub kwadratu, bez załamań, wykuszy oraz wystających elementów, czyli taki jak widzimy tutaj na pierwszym rysunku. Każde dodatkowe załamanie ściany, narożniku oraz ozdobny element to więcej pracy dla murarzy, więcej szalunków, więcej zbrojenia, a co za tym idzie także większe koszty i większe zużycie materiału. W praktyce wybór prostej bryły domu oznacza, że taki budynek powstanie szybciej oraz taniej. Dlatego warto postawić na minimalizm, bo minimalizm także może być nowoczesny i wyglądać elegancko, a co za tym idzie, obniży nam koszty. Każdy taki dom, który jest na tym drugim rysunku, czyli z balkonami, finezyjnymi kształtami, podniesie nam bardzo koszty wykonania. Dwójka. Dach. Dach to jest najdroższy element do stanu surowego zamkniętego. W związku z tym warto wybrać konstrukcję dwuspadową lub czterospadową. Warto unikać także okien w trudno dostępnych miejscach. Tutaj mamy pierwszy domek właśnie z dachem dwuspadowym, czyli tym najtańszym rozwiązaniem. Natomiast takie domki parterowe też często widujemy z dachem czterospadowym. Jest to wówczas rozwiązanie troszkę droższe w wykonaniu, ale także estetycznie wyglądające i warte rozważenia. Natomiast trzeba unikać dachu wielospadowego, tak na tym drugim rysunku. Każda dodatkowa połać to skomplikowana więźba, więcej obróbek blacharskich oraz co za tym idzie większe ryzyko przecieków. Kolejny podpunkt, czyli prosty układ pomieszczeń. Przemyślany układ pomieszczeń to oszczędność na każdym etapie, od fundamentu aż po ogrzewanie. Należy unikać długich korytarzy, zbędnych wnęk. Warto powiedzieć tutaj, że każdy nieużywany metr to dodatkowe koszty budowy, wykończenia oraz późniejszego użytkowania. Warto planować pomieszczenia pod funkcję, czyli na przykład zamiast ozdobnej garderoby możemy zaprojektować sobie miejsce pod szafę wnękową. Trzeba pamiętać o tym, że mniejszy dom także może być dobrze zaprojektowany, a wówczas będzie bardziej funkcjonalny od dużego domu, który jest źle rozplanowany.
Kolejny, czwarty podpunkt, jedna kondygnacja czy piętro. Dom parterowy jest wygodniejszy, natomiast jeżeli jest on duży, wymaga większej działki oraz droższych fundamentów i dachu. Natomiast bardzo fajnym, ciekawym rozwiązaniem jest dom z poddaszem użytkowym. Jest to często kompromis. Na naszym przykładzie na przykład, gdybyśmy nie robili adaptacji naszego domu, czyli miałby on 63 metry kwadratowe, jeżeli dodalibyśmy tylko ścianę kolankową, wówczas moglibyśmy uzyskać także poddasze i mieć 114 metrów domu. Więc tanim kosztem tylko dosłownie kilku pustaków możemy zwiększyć sobie znacząco powierzchnię i mieć także jeszcze wtedy poddasze użytkowe i prawie razy dwa podwoić powierzchnię użytkową naszego domu. Więc jest to ciekawe rozwiązanie. Kolejny podpunkt, czyli wielkość okien. Tutaj warto postawić na standardowe wymiary okien. Trzeba powiedzieć o tym sobie, że duże przeszklenia, tak na tym drugim rysunku, są bardzo kosztowne, zarówno w zakupie, montażu, jak i mogą w niektórych miejscach powodować dużą utratę ciepła zimą. Natomiast te standardowe nasze są i tańsze w produkcji, i myślę, że także bardziej funkcjonalne. Dobrze zaprojektowane okna od południa mogą także dać nam komfort cieplny, czyli wówczas zimą, jesienią oraz wiosną możemy mieć także cieplejszy dom, bo takie okna się będą nagrzewać i w związku z tym spowoduje to, że w naszym domu będzie cieplej, a ogrzewanie nie będzie musiało chodzić pełną parą. Minus takiego rozwiązania jest natomiast tylko taki, że latem będzie wówczas przy tych oknach bardzo ciepło i w związku z tym warto wówczas kupić rolety i zasłaniać takie okna od południa. Kolejny podpunkt, czyli technologia budowy. Tutaj warto wybierać sprawdzone rozwiązania oraz technologię. Wówczas dzięki temu będzie nam łatwiej znaleźć fachowców oraz taniej kupić materiały. Jeżeli chodzi o domy murowane, najlepiej budować je z betonu komórkowego, czyli Ytonga lub HH, lub ceramiki, czyli porotermu. Takie rozwiązania są trwałe i dobrze izolujące nasz dom. Warto także skorzystać z prostych instalacji, czyli łazienka, kuchnia. Łazienkę i kuchnię warto zaplanować blisko siebie. Dzięki temu skracamy długość instalacji wodno-kanalizacyjnych i zmniejszamy straty ciepła. Mniej rur oznacza także mniejsze koszty i mniejsze ryzyko awarii.
Ogrzewanie podłogowe natomiast standardowo jest troszeczkę droższe od grzejników, natomiast potem zapewnia nam większy komfort, niższe rachunki. No i nawet jeżeli myślimy o klimatyzatorach, to tym dosyć małym kosztem warto jednak postawić także na ogrzewanie podłogowe, bo później możemy praktycznie każdy piec pod to podłączyć. Podpunkt ósmy, czyli skalowność. Tutaj trzeba zaplanować sobie tak dom, żeby można było go potem rozbudować. I tutaj mam na myśli to, że albo robimy właśnie taki sobie, można sobie zaplanować fajny domek z poddaszem użytkowym, gdzie na starcie robimy tylko parter, a potem wykańczamy dopiero sobie to poddasze, więc jest to fajne rozwiązanie i mało kosztowne. Albo natomiast nie robimy garażu, obniżamy koszty, później za jakiś czas stawiamy garaż albo jakąś wiatę, no i nie musimy wówczas wszystkich kosztów budżetowych planować od razu. Kolejny podpunkt, czyli proste fundamenty. Warto tutaj powiedzieć sobie o tym, że im prostszy kształt budynku, tym tańsze i szybsze do wykonania fundamenty, a każdy dodatkowy narożnik to więcej pracy, więcej zbrojenia oraz więcej betonu. Fundament to podstawa całej konstrukcji, wówczas jeżeli wybierzemy proste rozwiązanie, to także da nam to oszczędność oraz zminimalizuje ryzyko błędów wykonawczych. Natomiast jeżeli ktoś ma taką sytuację jak na zdjęciu numer 2, czyli jest dużo gliny, wówczas jedynym rozwiązaniem sensownym jest płyta fundamentowa, natomiast jest to dosyć dużo droższe od ławy fundamentowej i tylko warto korzystać z tego, jeżeli jest to jedyna możliwość. I podpunkt 10. Rezygnacja z piwnic, garażu w bryle. Piwnica i garaż pod domem to duże dodatkowe koszty, nawet 20-30% dodatkowych kosztów inwestycji. O wiele taniej i praktyczniej jest postawić na garaż wolnostojący lub wiatę, którą można później dokupić. Dom natomiast bez piwnicy to także mniejsze ryzyko wilgoci oraz prostsze ogrzewanie. Podsumowując, najtańszy w budowie dom to dom o prostej bryle, o dachu dwuspadowym lub czterospadowym, bez wykuszy, bez piwnic oraz garażu, z poddaszem użytkowym lub możliwością późniejszej jego adaptacji i o standardowych oknach i prostych instalacjach. Takie są moje przemyślenia odnośnie tego wyboru taniego projektu domu oraz później właśnie prostej i taniej budowy. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Pozdrawiam Was. Cześć.